Dzień dobry, witamy serdecznie.
Ciężko pracujemy.
Uszanowanko, panie Marek.
Witam wszystkich i pozdrawiam.
Tutaj Marek wygrzebuje wełnę. A po cóż on ją wygrzebuje? Proszę Państwa, wygrzebuję ją po to, ponieważ ta wełna kilkanaście lat temu kładziona tutaj poopadała, porobiły się mostki termiczne w domu, pod spodem, pod nami, pod stropem. W pomieszczeniach zamieszkałych było tragicznie zimno. Więc właściciele tego domu zadzwonili po nas. Stwierdziliśmy, że możemy to zrobić. Jest to ciężka robota. Może pokażę się. Pracuję w masce. Niestety cały czas teraz maska, z racji tego, że latają tutaj igiełki ostre. Jesteśmy cali wysmarowani w tej wełnie. Proszę zobaczyć, jakie są kolory tej wełny. To o czymś świadczy. Nie będę Państwu mówił o czym. Mogą się Państwo sami domyśleć. Tutaj może akurat trochę kurzu. Natomiast tam ciemniejsze kolory świadczą o pewnych zjawiskach biologicznych, które się zaczynają dziać. Proszę Państwa, wyciągamy tą wełnę ze skosów około 2,5 metra, bo dotąd schodzą skosy w pomieszczeniach zamieszkałych. Będziemy ją wymieniać na wełnę celulozową. Tu już mamy wszystkie komory powyciągane wełny. Już jedną partię worków wynieśliśmy. Tutaj mamy kolejną. Wyciągamy tą wełnę. Będziemy za niedługo zadmuchiwać te przegrody budowlane. Na drugi dzień, czyli jutro, zdejmujemy płytę OSB ze środka. Wyciągamy wełnę ze stropu. Wcześniej podczas oględzin okazało się, że są tu niesamowite mostki termiczne. Nie każdy się musi na wszystkim znać, ja to zawsze powtarzam. Dlatego po to jesteśmy my. Teraz tak, zasypujemy dzisiaj skosy, jutro zrobimy strop. I miejsca pod oknami oraz miejsca, do których nie można było dojść od środka, od strony pomieszczeń zamieszkałych. Państwo idą do ochrony środowiska, do Wydziału Ochrony Środowiska. Składają wniosek o dofinansowanie, otrzymają 70% <clears throat> zwrotu za tą inwestycję, czyli zapłacą de facto 30%, po czym ta inwestycja zwróci im się prawdopodobnie w ciągu 2, maksymalnie 3 lat, tak mi się wydaje. Tak wynika z moich obserwacji po naprawach, które dokonywaliśmy u naszych poprzednich klientów. Także Marek tam dalej dziubie, ja muszę wkładać już tą wełnę dalej z powrotem do wora. Zapraszamy do kontaktu, to nie są kosmiczne kwoty, proszę Państwa. Można bardzo mocno ograniczyć uciekanie ciepła podczas miesięcy zimowych i dostawanie się ciepła podczas miesięcy letnich upalnych. Zapraszamy do kontaktu, przyjedziemy, wycenimy, podpowiemy, opowiemy, odpowiemy na wszelkie pytania.
I potem już będzie cieplutko. Także zapraszam do kontaktu.
Cieplutko i tanio.
I tanio, tak. No niestety w tych czasach ceny opału są po prostu kosmicznie wysokie. Trzeba się przed tym bronić, proszę Państwa. Można jeszcze uzyskać dofinansowanie. Co wiemy, to podpowiemy. Mniej więcej wiemy, co tu się dzieje, jeżeli chodzi o program Czyste Powietrze. Także myślę, że uda nam się Państwu podpowiedzieć. Także zapraszam do kontaktu. Naprawiajmy izolację, bo nie jest przyjemnie, jak jest zimno w domu. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.
Ja tu zaraz wam wrzucę reklamy.
Ludzie, wie, czasami dbam o wełnę mineralną, zmieniałem.
Ale nie robiliście wełny, ale robiliście wełnę.
Też mam jeden.
Proszę. Machaj.
Lecimy.